Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii MrOmen z Gościem, w którym dzisiaj odcinek nietypowy, bowiem zgłosił się do mnie Marit, który zaprosił też kolegę The Blade 324 i będą mówić o klanie szkoleniowym, bowiem jest to nowa inicjatywa polskiej społeczności i Marit jest jednym z instruktorów tego klanu szkoleniowego. Cześć Marit, cześć Blade.
Cześć, witam wszystkich i zapraszam do udziału w klanie, jeżeli chcecie poprawić swoje umiejętności.
Dobra, to może po kolei tak w ogóle powiedz, jak nazywa się ten klan i jakie jest jego główne założenie.
Klan nosi nazwę Wargaming Academy i możemy tam po prostu zapisując się do tego klanu, mamy szereg instruktorów na wszystkich tierach, gdzie możemy zacząć jeździć, po prostu jeździsz w plutonie z instruktorem, bitwa treningowa tak samo. Opowiadamy o wszystkich czołgach, możemy powiedzmy też, no, zdradzamy taktyki, powiedzmy, jak jeździć danym czołgiem, jakich miejscówek unikać na mapach, gdzie są słabe punkty czołgów. No, to jest klan dla osób dopiero co zaczynają przygodę z WOT-em, ale też dla tych, co już powiedzmy no, grają trochę, ale jeszcze nie złapali, można powiedzieć, ferworu walki gry i nie mogą się odnaleźć w bitwach i takim osobom też potrafimy pomóc. W przyszłości też planujemy startować w kompaniach też klanów i też po prostu z taktyki CW też na CW Clan Warsy.
Mhm.
Ale to już musi być naprawdę więcej rekrutów, żeby coś skórać i ich też zacząć uczyć później w tym kontekście.
No właśnie, ale powiedz mi, bo to jest ogólnie inicjatywa polskiego community, w sensie community managerów, tak? I community koordynatorów.
Tak, tak. Falati nad tym spoczywa opiekę, że tak powiem, tak samo i Wielo.
Mhm.
Właśnie uzyskaliśmy specjalną rangę na forum i dzięki temu możemy, znaczy można nas łatwo znaleźć na forum, na przykład napisać z jakimś zapytaniem i po prostu no, jesteśmy bardziej widoczni na forum, mamy też specjalnie wydzielony jest temat, gdzie rekruci mogą składać podania oraz po prostu no, pisać, zadawać pytania do nas oraz do innych użytkowników, gdzie możemy po prostu szybko odpowiedzieć.
Mhm.
No tak samo nieraz.
Ile w tej chwili macie osób?
Osób jest teraz około 20, o ile pamiętam, bo nie wszyscy, wiesz, nie jest wymogiem, aby w naszym klanie, znaczy, że trzeba być w klanie, bo niektórzy gracze są w swoim klanie, powiedzmy, jakimś i po prostu przychodzą do nas na treningi.
No właśnie, no bo zauważyłem, że ty jako oficjalny instruktor nie masz nawet klanu przypisanego w profilu swoim.
Tak, tak. Uzgodniliśmy, że nie jest to też wymóg konieczny, żeby być instruktorem.
aby być w tym klanie, ponieważ no, planujemy, żeby w tym było jak najwięcej osób, prawda, w tym klanie szkoleniowym i po prostu byśmy wtedy już zajmowali miejsca, prawda, my jako instruktorzy.
Czyli to jest taki klan, który w sumie nieformalnie też jest klanem, bo możesz w nim być, ale tak naprawdę być gdzie indziej.
Tak, na forum jest organizowana właśnie lista uczestników i po prostu no, zawsze ktoś do nas napisze i no, po prostu wchodzi tam na TeamSpeaka, łapie którego z instruktorów i no, zaczynamy szkolenie, można powiedzieć. Jeździmy właśnie plutony, też i no, oczywiście bitwy treningowe, no, zawsze też podstawa, od tego zaczynamy omówienie dokładnie systemu, mechaniki gry.
Mhm. Wiesz co, to może wyjdź z bitwy, pojedziemy następną i będziesz tłumaczył założenia klanu dalej, bo już nam się tam skończyło. No dobrze, i w ogóle powiedz mi, jak to sobie wyobrażacie, no bo to, o czym mówisz, to w sumie jest to praktyka dość powszechna w sumie w każdym innym klanie, tak, że tam po prostu przychodząc masz szansę pojeździć sobie po prostu z kimś pluton, tak, czy jakąś bitwę i on ci może powiedzieć, jakie są twoje ewentualne, nie wiem, czy to problemy, czy to jakieś, czy on ma do ciebie zastrzeżenia. I ja tak naprawdę, o właśnie, teraz widzę, że Trypson ma oficjalne logo, także zobaczcie. Zastępca dowódcy klanu, oficjalny klan szkoleniowy WG. I tak to więcej wygląda, tylko teraz nie wiem dlaczego ja w sumie mnie się w grze coś zawiesiło i jak klikam, to nie mogę kliknąć na bitwa. Mogę tylko kliknąć na niegotowy. O, nie no, gotowy, niegotowy.
Jest. To weź gotowy, spróbujmy jeszcze raz Stuartu.
No, a dobra, bo ty, kurczę, bo ty przecież klikasz. O Jezu, dobra, zapomniałem. Sorry. Dobrze, no to wracając. No bo to jest tak, że w tym klanie, znaczy w klanach różnych, no to każdy ma chyba szansę pojeździć sobie z kimś lepszym i po prostu on mu wytłumaczy, w czym jest jego problem, więc czym to się będzie różniło u was.
No, u nas generalnie to otwieram bitwę.
Odpalaj bitwę.
Wiesz, u nas po prostu powiedzmy, jesteś nowym graczem. Są u nas, zgłaszały się osoby, co mają nawet 300 bitew na koncie i wchodzą, prawda? To powiedzmy, no, niektóre klany takiej osoby nie przyjęły powiedzmy od czwartego, od szóstego tieru, a my jesteśmy gotowi, od razu możemy już z takim graczem zaprosić go na bitwę treningową, wytłumaczyć całą mechanikę, na czym to polega.
Aha. Okej, czyli wy tak z takiej dobroci serca i odruchu serca i ogólnie tak bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo
Oczywiście.
Kurczę, teraz mi uciekło słowo, ale tak miło i wychodzicie naprzeciw tym graczom wręcz najsłabszym i najmłodszym, czyli nie oczekujecie już jakichś umiejętności, które chcecie szlifować, tylko wręcz po prostu zaczynacie od zupełnych podstaw.
Tak, ale też jak wspomniałeś, zgłaszały się już nawet gracze, co są, no już trochę grają w WOTA, ale też chcą się po prostu podszkolić jeszcze. Więc no mówię,
Czyli ten ogólny, oficjalny klan WG jest tak naprawdę dla wszystkich. To nie ma, że się mówi dla wszystkich, ale tylko dla wszystkich bez względu na wiek, posiadane czołgi, nie wiem, głos i wszystko.
tak. Dokładnie mówię, są nowi gracze, mówię, na razie to no, słuchają się nas, że tak powiem, już parę bitew ładnych sobie pograliśmy, bo to już inicjatywa już ma prawie miesiąc, tylko na razie jeszcze z reklamą kiepsko.
Mhm.
I mówię, no jeździmy, szkolimy plutony, tłumaczymy mapy, czołgi, jakie linie brać na początku, czego unikać, w czym są trudności, w co na początku no, nie warto iść, bo jest naprawdę trudno i można się na przykład do gry zniechęcić całkiem. No radzimy jak najlepiej zacząć grać w tą grę, no, żeby mieć jak najłatwiejszy start, powiedzmy, bo to jest naprawdę, jak ktoś zaczyna grać od nowa, znaczy zaczyna grać po raz pierwszy w WOTA, to no, trafia na głęboką wodę, nic nie wie, co się dzieje i no, długo nie pogra, można powiedzieć. Może się bardzo łatwo zniechęcić do tej gry.
No tak, tu się zgadzam. No jednak na pierwszych poziomach może i WOT jest fajny, bo można sobie pojeździć i tam często coś nawet się uda ubić, no ale już więcej i tam wyżej, powyżej powiedzmy tego czwartego poziomu, no to już się pojawiają gracze całkiem zaawansowani i oni mogą nas zaskoczyć swoimi umiejętnościami.
Im wyżej, to trudniej, dokładnie. No i naszym celem jest też jeszcze zmniejszenie tej no, przepaści w jakiś sposób właśnie, żeby nie było aż tak drastycznej różnicy. No.
Mhm. No jak wam idą takie treningi z nowymi graczami?
No powiem, na razie się nas słuchają, że tak powiem. Właśnie w sumie zdziwiłem się, bo myślałem, że jak że powiedzmy coś będę mówił, tłumaczył, że po prostu no, ktoś to oleje, prawda? Ale tutaj starają się naprawdę, słuchają się jak w wojsku powiedzmy, wykonują rozkazy. No, ostatnio graliśmy sobie Pluton na siódemkach i niestety wrzucił nas na dziewiątki, prawda?
Mhm.
Kolega miał właśnie T29, no i udało się nam na Melinówce, pomimo bardzo niekorzystnego losowania, kolega wbił asa pancernego i miał ponad prawie 2,5 tysiąca doświadczenia zdobył, co to dla niego był to po prostu no najlepszy wynik w tej grze, jaki osiągnął. A ma niecałe 4000 bitew, miał prawie 2,5 tysiąca zadanych obrażeń i 6000 po podświetleniu czołgiem ciężkim zdobył służbę patrolową, no i był no, bardzo ucieszany z tej bitwy i nie wiedział, że taki czołg można T29 użyć tak no, dziwnie, że tak powiem.
No.
Pojechał na K3, tak jak mu radziłem. No i tam zrobił tak wspaniały wynik jak dla niego.
Mhm. No to faktycznie, to brzmi to fajnie, jak dla młodszych i słabszych, powiedzmy, graczy można zrobić taką rzecz jak pomoc w zrobieniu takiej bitwy wręcz życia. Coś jeszcze o tym klanie? Może byś chciał powiedzieć, może Trypson, bo jesteś w sumie zastępcą dowódcy, więc i to oficjalnie tak, nie tylko jak Marit, który tam działa charytatywnie.
Cóż, no jak Marit wspomniał, jak na razie potrzebujemy reklamy. Jak również poszukujemy instruktorów, jeżeli ktoś czułby się na siłach, w miarę ogarniał grę, chciałby pomóc, również zapraszamy.
Mhm. Czyli ogólnie tak jak właśnie Marit osób, które czują się na siłach do tego, żeby z młodym, niedoświadczonym graczem pojeździć i mu powiedzieć, jakie są błędy ewentualne, tak jakie popełnia.
Dokładnie.
Mhm. A Marita, powiedz ty tak z twojej perspektywy, jak to wygląda taka gra właśnie z młodym graczem, który nie jest doświadczony i wymaga praktycznie pomocy w każdym aspekcie.
No, na początku było trudno, powiedzmy, ale już powiem, muszę przyznać, już na początku było trudno się przyzwyczaić, prawda, bo nieraz jak powiedzmy się no już trochę gra w tą grę, to już powiedzmy no czuje niektóre rzeczy automatycznie, co powinien kto robić. Nowemu trzeba wytłumaczyć, potrzeba po prostu dużo cierpliwości i naprawdę szybko chłoną tą wiedzę i już wiedzą, gdzie popełnili na przykład błąd w danej bitwie, co powinni zrobić i na przykład jakich czołgów unikać, prawda, jeżeli mają złe losowanie.
Mhm.
Tak samo właśnie tak samo z mapami też kilku innych instruktorów dokładnie każdą biorą po prostu nieraz jest dzień na przykład z mapami. Biorą na treningówkę parę osób, znaczy zależy ile jest rekrutów, prawda? I po kolei tłumaczą na każdej mapie, gdzie mniej więcej jakich czołgów możemy się spodziewać, jakie jest zazwyczaj główne miejsca na mapach, gdzie się odbywa walka, gdzie nie jeździć, gdzie można pojechać. Bo naprawdę niektórzy no, początkowi gracze nawet no, wchodząc do bitwy no, nie znają mapy w ogóle. I to też trzeba taki trening zrobić, wytłumaczyć. Znaczy tak samo zawsze się nowi gracze skarżą, że no, zabijają ich powiedzmy czołgi znikąd. I później no, musimy im wytłumaczyć dokładnie, jak działa system spotowania, wykrywania, na jakiej zasadzie i dlaczego na przykład no, nie widzieli czołgu, który no, strzelał do nich i ich zabił, powiedzmy.
Mhm.
No.
No tak, rozumiem. I mówisz, że to tak na razie to wychodzi, tak? Że macie graczy, którzy mimo że młodzi, to się słuchają.
Dokładnie.
Dobra, a takie plany dalekosiężne w związku z waszym klanem?
No właśnie do tych planów to zamierzamy, jak już będzie więcej graczy, naszych graczy rekrutów, prawda, to nawet już jak będą mieli szóste, czwarte tiery, ósme, no to można już pograć nawet kompanię.
Mhm.
Kompanię, no i oczywiście też CW planujemy, prawda? Ale to już naprawdę musiałoby się bardzo i to bardzo rozwinąć, że tak powiem. Po prostu zobaczyć parę lądowań takich próbnych, żeby zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Bo to nie jest takie łatwe wbicie się na mapę i walka klanów.
No oczywiście.
To już jest dla naprawdę bardzo zaawansowanych klanów i graczy.
No tak, zgadzam się. No jednak lądowania na mapie i potem utrzymanie prowincji to jest dość trudny kawałek chleba, wiem po sobie, no bo też w sumie bierzemy udział w CW. Cóż, no to wydaje mi się ciekawa inicjatywa, fajnie, że... A czy to jest inicjatywa tylko polska, czy to jest jakaś bardziej międzynarodowa w ramach całego wargamingu i takie akademie WG powstają w innych społecznościach też?
Znaczy akurat tego nie pytałem, ale to właśnie Wielo i Falati poruszyli ten temat, że szukali chętnych osób i tu właśnie się zgłosiliśmy z Trybsonem jako na instruktorów.
Mhm.
Tam też się zgłosiła jedna osoba właśnie, ona zarządza Apex, tak jakby zarządza tym wszystkim. Tam udostępnił TeamSpeaka nam i właśnie na tym TeamSpeaku zbieramy rekrutów i próbujemy ich szkolić.
Rozumiem. No dobra, ta bitwa się kończy, niestety nie pokazaliśmy nic wyjątkowego w żadnej z nich. Wydaje mi się, że nie ma co przeciągać tematu. Ja Wam dziękuję za opowiedzenie o Wargaming Academy, bo chyba tak to można nazwać, tak?
No tak, to skrótowa nazwa, żeby każdy kojarzył, o co chodzi.
Mhm. I osobom, które nie mają klanu, szukają klanu, bądź po prostu szukają graczy, z którymi chcieliby pograć, nauczyć się czegoś dobrego, no to część z Was na pewno osobę Marita kojarzy. Nie wiem, dlaczego tak strasznie unikasz w ogóle klanów, bo na pewno kilka klanów by Cię bardzo chciało. Ale no, jesteś takim samotnym wilkiem, który przy okazji pokazuje, że można grać dobrze. I jeśli ktoś na przykład miałby ochotę, może właśnie z Maritem pogadać, pouczyć się od niego, bo jest od kogo się uczyć, ewentualnie od innych chłopaków z Wargaming Academy, to zapraszam i w sumie mam nadzieję, że ten klan jakoś, bo inicjatywa jest ciekawa, tak? To o czym właśnie sam mówiłem, że i to, co ty, Marit, podkreślałeś, każdy tutaj może próbować swoich sił, jeśli zaczynasz przygodę z czołgami, a nie chciałbyś zaczynać jej od po prostu od takich zwykłych, prostych wyjazdów gdzieś na pole i zaraz zginąć, to na pewno fajnie będzie, jeśli doświadczeni, zaawansowani gracze ci pomogą. Także droga otwarta, zgłaszajcie się, próbujcie do chłopaków zagadać. Ich rolą teraz jest, sami się tego podjęli, żeby z wami pogadać, a ja wam dzięki za przedstawienie tej idei i życzę tylko jak najszybszego i jak najlepszego rozwoju klanu.
Dziękuję i do zobaczenia na randomie.
Dzięki, Trypson również i do następnego.
Do zobaczenia.
Cześć.